Siemano, jesteśmy w Kery Burger wraz z Damianem, nieprzypadkowo na czerwono. Z nami burgery Kery Kozak, no, z Caroliną Reaper, z nachosami. Chciałem sprawdzić, jak tu wyjdzie ta ostrość. Jedna osoba mi zachwaliła ten lokal i poinformowała, żebym się tutaj pojawił, więc jestem. To co, sprawdzimy, czy będzie kozak?
Pewnie, pewnie, że tak.
Ładnie wygląda, nie?
Tak, bardzo fajnie.
Nachosy uciekają.
A tym się...
Sorry. Ciekawe, czy będziemy czuć Carolinę Reaper.
Na pewno. Na pewno. Jak habanero coś, to na pewno to.
Jest kawałeczek papryki. No, jakaś ostrość weszła.
Ale jest smaczne, nie?
Mm, smaczne, smaczne. Lubię chyba nachosy w burgerach.
No, ugryzę sobie Karolinka.
Mm?
Trafiłem na Karolina.
Mówisz? Znaczy ja też tam trafiłem.
Od razu poczułem tą gorzkość, od razu gorzkość poczułem.
Mm. Dla mnie na razie jest smacznie.
No też smacznie, nie?
Pokażę go do góry nogami, żeby mi się już bardziej, kurwa, bardziej nie rozleciał. Niestety tak, jeszcze paruję z niego.
Ja na języku czuję.
Dla mnie to jest naprawdę mała ostrość. Powiem Ci, nie no, bardzo mała.
Dla nas, dla nas tak. Ale dla osoby, która nie je ostrości, to raczej będzie mocne.
No, czuję na języku i... Czy nie na języku, na podniebieniu bardziej ten pieprzny posmak Karoliny.
Wiesz, wiesz, Paweł, to ty to jesteś ty, nie?
Ale nie jest mocna. No ja to ja. A w ogóle cena burgera trzydzieści złotych, tak a propos.
No właśnie. Smaczne jest.
No, smaku jest okej. Tylko liczyłem na większą ostrość. Chyba że...
A na języku siada.
Chyba że zaraz wyczyszczę podstawkę.
Może taki nie jest mocny, nie? Ale plus jest tego, że jest ost mocny, bo jest, nie jest słaby. Też też można powiedzieć, nie? Ale smaczny jest. Nie zabija smaku.
No, smak jest cały czas wyczuwalny.
I o to chodzi, nie? Też w sumie po części, jakby było niesmaczne, no to...
O. Ej, chyba że jeszcze nie zjadłem tego.
No... I z tyłu masz jeszcze przy okazji.
No, na dole jeszcze jest. No, teraz znowu weszedł mi taki pieprz od Karoliny, ale...
Czyli ta skorpion dziwnie mi smakuje, bo jest taki, jakby taki słodki, a potem taki... Tam gorzkość wchodzi, nie? Straszna.
No ja lubię.
Ja to nie, też nie, ale...
Gada. Ostrość mam na podniebieniu, te, te, teraz czujało. Teraz bardziej tak jakby weszło, no.
Mhm. Mhm.
Mhm, teraz. No, bo ugryzłem jeszcze.
Mhm.
Jest tutaj na środku. To widocznie wcześniej nie, nie, nie za bardzo nie, nie jadłem Karol Karolinę. O, teraz przegryzłem taką, tak czuję.
Jest, to ciepło, nie?
Znaczy nie, nie, cie, nie ciepło. Czuję ten, ten smak Karoliny typowo wjechał. Teraz dopiero tym gryzem.
Ja już mam zgada.
Co?
Ja już mnie zgada chyciła.
No to ty będziesz czuł bardziej go. I, te, i teraz mi się, teraz dopiero mi się ostrość rozkręca. Dopiero teraz.
Ale jem normalnie, patrz. I jakoś...
No ale zobaczysz, jak tam trafisz, nie? Znaczy no rozkręca się, no nie jest jakieś takie mega, ale się tutaj Trafiłem.
Mm. Nie jemy pierwszy raz takich rzeczy, nie?
No, to już z wykałaczki chyba mogę zrezygnować. No, czuję teraz, wchodzi, wchodzi. No ale już końcówka burgera mi została.
Albo wejdzie, jak skończysz jeść.
Tak, jeszcze tutaj jest.
No, masz pestki jeszcze.
Jak zjem ten kawałek, to będę czuł.
A to nie za zwykłej osoby. Nie jest zwykła osoba takiego czegoś. Chyba że dwa razy.
O, no, <laughs> zaraz zaczyna wchodzić.
Ale wątpię. Jest, nie?
No.
Nie jest słaby, nie, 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 nie.
Teraz z tym kawałkiem czuję, że wchodzi ta Karolina, bo bardzo, bardzo duża część tego burgera była bez, nie?
Bardziej w środku ta Karolina chyba jest.
Ja sobie gdzieś tu sosu jeszcze nabiorę.
Mhm.
Ja nie wiem, czy mi się uda.
Asia, Asia na języku.
O, nie, ta Karolina dopiero się rozkręca.
Tak.
No, widać, że to, jak, jak ci się, jak ci pójdzie.
Nie. Pójdzie. Wydaje mi się, że ostrzejsze rzeczy jadłem.
Nie no, dopóki nie zacząłem Karoliny jeść i tej papryki tak typowo, to naprawdę myślałem, że on będzie totalnie lightowy, że nic nie poczuję.
Wiesz, jaki był błąd? Nie wzięliśmy serwetek.
Chusteczek?
Tak.
No masz, nie, coś tam jest.
Ale to już, już mogę tą wykaczkę chyba wyciągnąć.
No mi się też pojawi teraz katar, pojawił się katar.
A to jest normalna reakcja, nie? No to... Ale nie widzę <clears throat> kogoś innego, tak.
Mm.
Kto nie je ostrości na co dzień.
Nie, normalnie by się osoba ten, czułaby, że to jest ostrość. Do momentu, dopóki nie jadłem Karoliny tutaj, nie trafiłem na Karolinę, to było lightowo, nic prawie nie było czuć, nie?
No. No tak.
A teraz już...
Na języku mam żyletki.
Hmm?
No.
Mówisz? Mm.
Chyba trafiłem taki większy kawałek Karoliny, wiesz? Ile mam czasu jeszcze?
Spokojnie, wyrobisz się.
Ale idziemy po śmietanę. Chodzi o żołądek.
Czujesz, że ci siada na żołądku już?
Nie, ja jadłem ogólnie wcześniej, ale chodzi mi o to, żeby w ogóle nie było żołądek, tak?
No, no, to na pewno.
Wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi, nie? Samo ty mówiłeś, nie? <clears throat> Wspominasz zawsze, trzeba coś.
No. <laughs> Nie no, smacznie. Powiem, że jest smacznie.
Smaczne jest.
A.
Naprawdę jem drugi raz i polecam.
Dawaj, dawaj, bo jak ci się rozkręci, to go nie zjesz.
No, już mi się nie zgadza bardziej.
Nie? Nie rozkręci się już?
Ten, ten, ten sam poziom jest, co... Już mi się zatrzymał na tym poziomie, nie?
O, na pewno ciepło. Ale do, w smaku też dobre, nie?
Mm.
Na pewno.
Mhm.
Teraz u mnie macie mojego afterburna.
Ten język.
<laughs> Język, no u mnie tak z jednej strony tylko takie lekkie żyletki ma.
Nie na całym. O, łezka poszła.
O, łezka poszła, czyli z... łezka poszła, czyli <laughs> nie, nie, nie jest taki lightowy.
Jest. Ale normalna reakcja w sumie, nie?
No, na pewno.
Na dobitka?
<laughs> Nie, że jakiś nie, dzięki.
Chcesz mój?
Teraz że muszę tylko uważać na ręce, żeby się gdzieś nigdzie nie zatrzeć.
No i jak, jak skończymy, to może spytamy się o, pytamy się o skład, czy nie? No nie, no chyba tyle, no.
Skład się pojawi najwyżej na górze. Dodam napisy.
<sighs> Ale dobry, nie? Trzeba przyznać.
Nie, w smaku dobre jest.
O, widzisz to, co ja? O, dobra, nie będę przedłużać, bo tego...
Przedduś przyjemny.
Mhm. Kiedyś pestki wyjął, to sama, o, sama może być ostra, nie? Sama w sobie, nie? Czy pestki są najostrzejsze?
No, peski są najostrzejsze.
Bo wyciągniesz pestki?
Dlatego gniazda się je do końca. Lekko czuję chyba, że na żołądek zeszło. Tak minimalnie, ale to ledwo, ledwo.
No właśnie, będzie trzeba iść, ale musimy iść na sklep. No nie, no, żeby chodzi o żołądek, żeby nas nie...
Nie, ja myślę, że ja nic nie potrzebuję. Nie, ja, ja na luzie.
Znaczy ja też.
Znaczy ogólnie, wiesz, tak żeby zupełnie złagodzić, nie?
No, będziesz chciał. Nie, ja tam daję radę, jest okej. Widać, że, widać, że ruch jest. Klienci przychodzą i wychodzą, więc musi smakować.
Najlepszy burger w Siemianowicach.
O, a dość niedaleko są najlepsze y, hot dogi z bardzo wysoką notą, chyba z pięć zero albo cztery dziewięć.
Hot dogi?
No.
Ja też szybko idę w sumie, też szybko prawie.
<laughs> Nie będę się wypowiadał, kto szybko je.
No ty inaczej jesz, nie?
No, ja dużo szybciej je. Wiem. Chociaż był na tyle przyjemny, że można było się podelektować.
No właśnie.
No a tym bardziej jak już tak przegryzł Karolinę, to już tak ostrość wjechała.
Nie, muszę sobie wytrzeć nos.
Co?
Wybacz, ale muszę sobie nos wytrzeć, bo mnie to drażni po prostu. Nie, nie wygadam, wiesz jak przy ludziach, wiesz jak jem przy ludziach i...
To wycieraj. Pingwin je, zaciąga, czasem smarka.
Pingwin to jest pingwin.
Znaczy nie, smarkać jeszcze nie smarkałem, plułem. <laughs> Nie no, zbytnio katarku nawet nie mam.
Normalna reakcja to jest to. Nie chcę, żeby mi, wiesz, to jedzenie leciało, nie chcę po prostu.
No nie, to nie.
No właśnie.
To lepiej, żeby ci nie, nie leciało.
Dlatego wolę tak zrobić. Ale dobre jest. Trzeba przyznać, że jest smaczny ten burger.
No. Nie.
Ja sam byłem w szoku, jak pierwszy raz kupiłem.
Nie, no jest dobry. Znaczy mi się zawsze dobrze je takie ostre.
Jak mój znajomy zjadł, to ci mówię, tak twoja bluza wyglądał.
Jak twoja koszulka.
I jeden gryz.
Ty masz bardziej koszulkę czerwoną niż ja bluzę.
Tak mi rozpalił ten język, ja myślę, taki wielki kawałek rozgryzłem, wiesz? Taki olbrzymi.
<laughs> Ja też. Dwa razy, dwa razy mnie tak uderzyła dość.
No nie?
No, znaczy nie aż tak mocno, nie? Ale było czuć.
Wiesz, jak, jak, nacis- jak nagryzam ten kotlet, to jakbyś, jakbyś mi wziął i nie wiem, ciął nożem ten język?
<laughs> Co mówisz, żyletki?
Straszne.
No, słyszycie? Żyletki się pojawiają. <laughs>
No. Mówię, jak jest.
No, mówi, Damian mówi jak jest. <laughs> Te, znaczy, też, mia, też miałem troszeczkę, ale już tam przeszło wcześniej.
Żebyście wiedzieli. Tylko że ty jesteś mistrzem ostrości, a ja nie, wcale.
A tam. Nie przesadzajmy.
No.
<laughs>
Wszystkie,
Nie, nie, nie zawstydzaj mnie.
wszystkie papryki prawie zjadłeś, a mi mówisz, że nie jesteś, tak? No, a to już jest mistrzostwo.
Damian, dawaj, dawaj, bo ludzie przyjdą.
To jest mistrz.
<laughs> No ale wiesz, będzie za głośno wtedy, nie?
Wiem.
Cztery osoby ponoć mają przyjść.
Mm. Mm.
Tak? Wje, wjechało?
Ten język mi podbija to.
No ja, no ja też tak, jak jadłem od początku, to było spoko. Do połowy coś się odezwało i potem zaczęła być ostrość.
Mhm.
Ja tak miałem.
Mi po czasie weszło, ja.
Nie, nie było, te, nie było tej ostrości na początku.
Znaczy ja to zjem ostrością, bo mi to daje radę, tylko po prostu ten język mnie... Wiesz co, jak, jak nagryzę, gryzę, biorę gryza i...
Ż, ż, żałuj, żałuj, że nie próbowałeś żałuj, że nie próbowałeś Cult of Pain.
Pożar.
Jakbyś spróbował Cult of Pain, to by, to, to, to by tak, to by zobaczył, jakie są, co to są żyletki, kurwa.
To to jest light. Kukurydza jeszcze smash.
O.
O, zgaga, dobra.
No. Po kulcie by, były żyletki. W, w, chociaż po kulcie smak mnie bardziej denerwował. No, Weź sobie teraz, teraz sobie kawkę jeszcze się napij gorącej.
Mhm.
Dobry pomysł, polecam.
Mhm.
Ach, chyba muszę dwie sztuki zamawiać.
Ja.
Zamawiać, nie, nie zamówić. Tak, co, co będę teraz tak siedział?
Nie wiem, czy byś tak dwa burgery zmieścił. Znaczy zmieścisz, ale...
Zmieściłbym, zjadłbym. Smacznego.
Ale jest też ostry i jest ostry, nie?
No jest ostre, było ostre, no.
No, więc...
Było w miarę dobrze ostro, no.
Ale to sobie przykład właśnie, jak nagrywamy, co widać się dzieje z tym. Znaczy nic mi się nie dzieje praktycznie, tylko po prostu mnie pali, no a co ma na reakcję, no na reakcję, no bo no.
No pali cię. To ma palić, Karolina, Carolina Reaper ma palić.
No o to, o to chodzi, no. Po co to jesz, nie? O kurwa.
<laughs> Co znowu?
Mm.
Wjechało.
Mm. Mam tak rozpalony język, że jak mi coś wchodzi, to wiesz o co chodzi, wiesz, wiesz, podrażnia mi, nie?
No tak, to Karolina będą podrażnia.
Ale smakuje mi, patrz.
Wyobraźcie sobie, że kiedyś Czerwony Pingwin wpadł na futraki, zjadł dwa mad dogi z burgerem. Na pewno siedemset pięćdziesiąt ka tam było użyte, bo mam zdjęcie i wtedy jeszcze nie widziałem, że to jest siedemset pięćdziesiąt ka. A potem dowiedziałem się, że ta sama Carolina Reaper jest w food trucku. No i wtedy mogę się pochwalić, że nie dokończyłem burgera, bo smakował pomidor jak, jak Carolina Reaper. Tylko byłem już po jednym burgerze, nie? Wtedy.
Aha, to może ci zabił smak tamten burger.
Nie, po prostu wjechała ostrość, no co tu się bajerować, no.
A tutaj jest ostrość, ale nie zabija smaku.
No tam też to, to tak samo było, bo myślę, że ostrość była taka sama jak tutaj, tak mi się wydaje.
Tak?
No, tylko że wiesz, byłem już po jednym burgerze z Mad Dogiem siedemset pięćdziesiąt tysięcy i z jakimś jeszcze innym, już nie pamiętam, na zdjęciu mam.
To nie są słabe rzeczy. To nie są ćwiczenia.
<laughs> Nie wiem, to było dawno temu, wtedy jeszcze nic nie nagrywałem. Zastanawiam się w ogóle, nie wiem, chyba było widać tego burgera, bo te przystawki też takie, znaczy podstawki takie duże, wysokie.
Fajne są.
Pasibusie są takie niskie. Już prawie kończysz.
Nie my pierwszy raz.
<laughs>
Nie jest jakiś challenge, spokojnie zjesz po prostu, nie?
No, to nie był challenge.
No.
Przyszliśmy po prostu na burgera, żeby sprawdzić, jak z Karoliną.
Jak oceniasz na dziesięć?
Spoko jest, a tylko że no, przez ostrość bym mu trochę zaniżył, ale w smaku jest dobry.
A ja?
Widzę. Dla ciebie ostrość tak w sam raz. Pracownik powiedział mi, że przychodzą ludzie, jedni jedzą, jedzą bez problemu tego burgera, a inni są zaskoczeni i dziwią się, co to w ogóle jest i czemu piecze.
<laughs> Tak biorą.
I czemu, i, i, i czemu mówią w takich momentach, że nie da się tego jeść.
No, sami na własną odpowiedzialność.
Co, co, coś masz na wąsie.
Wiem.
<laughs> I to było naprawdę duże.
Wiem, stary, wiem.
To było straszne.
Przyjdziesz serwetki jeszcze?
Co?
Przyjdziesz serwetki?
No, na chillku. Co ty?
On mnie zna przecież.
Pro, pro, proszę bardzo, parę chusteczek.
On mnie zna przecież.
<laughs>
To jest normalna reakcja.
Nie, je, je, jednak ty musisz chusteczki <laughs> mieć przygotowane dużo wcześniej.
Ale to jest normalna reakcja, nie? Przecież tym nosem. To nie jest jakaś twoja słabość, nie? Popuszcza, tak?
No, organizm się broni, po pierwsze Karolina działa.
No właśnie.
Znaczy nie, Karolina działa i po prostu zatoki się udrażniają.
Więc to nie jest... Więc to nie jest, że ty, to jest twoja wina albo coś. Ale w sumie po co ci krople do nosa w tym momencie?
No.
Bo zjesz Karolinkę.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Troszkę się nie pomęczysz? Jak, jak lubisz, to się nie pomęczysz.
No, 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 zatoki taki burger byłby dobry. Chociaż dla mnie tak nie do końca, bo nie, przeci nie przeciśniło mi nos.
Mi się wydaje, że ja miałem dużo tej papryki, wiesz?
Dawaj, dawaj, końcówka i kończymy, zamykamy zabawę.
Już kończę.
<laughs> Już?
Mhm.
Dobra. Zaliczone, zaliczone. Więc powiem tak, yy, burger na Karolinie, bardzo smaczny, chociaż do połowy tej ostrości za bardzo nie było czuć. Później już trafiłem na kawałki Karoliny, no i była wyczuwalna. W smaku burger bardzo dobry, Da, dałoby się zjeść drugiego ze smakiem i naprawdę byłoby naprawdę w porządku. No, ruch jest, burgery są smaczne, a ty co powiesz?
Ja szedłem drugi raz tego burgera. Bardzo smaczny i, po, i polecam każdemu, kto, kto lubi ostrość.
No i fajnie, że ten burger jest dostępny cały czas. W menu jest cały czas dostępny, nie jest jakiś wyczynowy, nie trzeba się zapisywać, można zawsze.
Może, bo, może podamy nazwę jeszcze, nie?
No Kery Burger w...
Ale nazwę burgera, który to jest, jest w menu.
E, Kery Kozak. Takiego jedliśmy.
Przekozak.
Można polecić. Widzimy się następnym razem. Dajcie łapkę dla zasięgu, żeby naprawdę chciało się jeździć za tymi wyzwaniami. Na razie.